Witam Was, z tej strony Makintosh, a to kolejny odcinek serii Let's Play Prince of Persia Warrior Within. Dzisiaj będzie to przedostatni odcinek serii. Dlaczego zapowiadam, że to na pewno będzie przedostatni odcinek serii? Bo już grę przeszedłem, tak, dzisiaj ukończyłem już całego Warrior Withina. I cóż, i przed nami tak naprawdę dwa ostatnie chaptery, ten, który aktualnie teraz kończymy. Wkrótce, bo już jesteśmy na końcówce tego chaptera, wkrótce zaczniemy przedostatni, a potem czeka nas już tylko jeden chapter, który jest niezwykle krótki, porównywalnie krótki jak sam początek gry, czyli ten tutorial na statku i na rubieżach wyspy. I tak naprawdę nic więcej już nas nie czeka, oprócz tego, że no cóż, znowu będziemy w lokacjach, które już znaliśmy i większość tych lokacji, no niestety, ale powtarzają się po prostu. I tak jak już mówiłem, twórcy na koniec gry zafundowali nam swoistą retrospekcję z jednej strony, no bo odwiedzamy większość lokacji, które już kiedyś odwiedziliśmy, tylko w innej kolejności, wiadomo, trochę inaczej je będziemy przechodzić, ale z drugiej strony część tych lokacji jest pokazana z zupełnie innej perspektywy, więc nie jest to do końca takie powtarzanie się, jakie byśmy mogli rozumieć przez to słowo. A najważniejsze jest to, że po prostu dostaniemy, przed nami zostaną ukazane niektóre lokacje w zupełnie innej perspektywy, ale czeka nas także jedyna lokacja, której do tej pory w ogóle nie widzieliśmy i znowu Ubisoft wrzucił na sam koniec gry kilka bardzo ciekawych lokacji, tak jak poprzednio mieliśmy Foundry, czyli tą odlewnię, tak teraz czeka na nas lokacja, która będzie się nazywać bodajże Mystic Caves. I w tej lokacji spędzimy chwilę czasu i zobaczycie, że jest to naprawdę fajnie wykonana lokacja. Jednakże no szkoda, że została wprowadzona na tak późnym poziomie gry. Trzyma ona co prawda linię fabularną i jest ona wepchnięta w to, a nie inne miejsce z kilku powodów, ale no cóż, ta lokacja mogłaby być wcześniej nam pokazana, tym bardziej, że no nie jest to tak naprawdę lokacja, która pasuje stylistycznie do momentu na linii czasu, w którym my się będziemy znajdować. I tak jakby nie patrzeć, to jest dość dziwne, bo Przeważnie wszystkie lokacje, kiedy jesteśmy w przeszłości, pasują stylistycznie do tego przeszłego czasu wyspy czasu. Przeszłego czasu wyspy czasu, to dziwnie zabrzmiało, ale mniejsza. Większość tych lokacji pasuje do siebie jakoś tak stylistycznie, zaś ta lokacja jest strasznie, strasznie tak na uboczu, tak jakby. Nie jesteśmy w stanie, no nie tyle powiedzieć, co gdybyś ktoś nam pokazał ją i spytał się, czy to jest lokacja z przeszłości wyspy, czy może z teraźniejszości wyspy, niektóre osoby mają i miały z tym problemy w powiedzeniu dokładnym, kiedy ta lokacja jest umiejscowiona na wyspie. Kiedy, no nie gdzie, tylko kiedy, no bo tak mówiłem, tu linia czasu to jest chyba największy problem w całej grze. Ale no, twórcy postanowili tak, a nie inaczej i no niestety nie możemy nic z tym zrobić, możemy jedynie to przełknąć i grać, i przechodzić dalej grę. Teraz jesteśmy znowu, jak widzicie, w bibliotece, jednakże ta biblioteka różni się nieco od tej biblioteki, którą już raz odwiedziliśmy. Dlaczego? Jeżeli pamiętacie, u góry były zniszczone drzwi. No i tam była zawalona droga, którą nie mogliśmy iść. Teraz dowiemy się, dlaczego te drzwi zostały zniszczone, no bo za chwilę po prostu przejdziemy do lokacji, która jest zablokowana w teraźniejszości przez to, co my teraz właśnie robimy. Co jest, okej, dobra, to jest dość dobre wytłumaczenie, bo no, droga się zawala, my nie możemy tam wejść w teraźniejszości, ale lokacja, do której teraz zmierzamy, naprawdę nie pasuje stylistycznie do przeszłości wyspy. Bardziej pasuje do teraźniejszości, gdyż jest taka zniszczona, bardziej ubrudzona, a nie tak jak to, bardziej taka spowita tymi piaskami, taką mgiełką tajemnicy. No ale, no cóż, nie marudźmy, tak jak mówiłem, po prostu musimy grać tak, jak nam jest to powiedziane, a najważniejsze jest to, żeby zrozumieć tą linię czasu. A dlaczego te drzwi zostały zniszczone? No bo odpowiedź jest prosta. Dahaka nas znalazł, tak, nasz ulubiony przyjaciel, demon, strażnik linii czasu Dahaka znalazł nas i tutaj pojawia się problem, ponieważ czasami zdarza się tak, że ten skrypt nie odpali i jesteśmy w stanie pójść zupełnie inną drogą, która jest dla nas zablokowana.
No tak, fajnie. Droga jest zablokowana, więc jak my mamy się dostać gdziekolwiek indziej? A co się stało z grą? No, można wczytać poprzedni zapis, który jest kawałek drogi stąd. Znowu zrobić tą śmieszną zagadkę. Śmieszną, no bo to jest czasówka tak naprawdę, a nie tyle zagadka, co właśnie czasówka. I stamtąd ruszyć dalej. No niestety, ale skrypty, tak jak mówiłem, gra z czasem robi się trudniejsza, chociaż teraz może się wydawać z tej perspektywy mojej, że jest dość łatwa, no bo te elementy pod sam koniec są już tak powtarzalne w tym, co robimy, że nie ma większego problemu z przechodzeniem gry. Jednakże walki stały się strasznie trudne i ten taki jakby czas naszej reakcji musi być bardzo, ale to bardzo dokładny, bo jak widzicie tutaj na przykład uciekając przed Dahaką nie możemy pozwolić sobie na tak jakby dłuższe zastanawianie się, co mamy zrobić. I tutaj taki tak zwany fun fact. Jak widzieliście, Dahaka spadł w dół i książę, Mroczny Książę odciął jedną z jego macek. Jakby na to nie patrzeć, jest to nawiązanie do książki, nie do filmu, bo chyba wtedy filmu jeszcze nie było. Jednak mogę się mylić, bo mnie się już ostatnio daty zaczynają dość solidnie mieszać. I co... Do jakiego filmu, do jakiej książki, przepraszam, jest to odniesienie? To, że Dahaka na wąskim moście spada w otchłań, no jednoznacznie wskazuje, że jest to odniesienie do The Lord of the Rings i mostu Khazad-dûm w Morii, kiedy to Balrog, który też jest demonem, demonem ognia i cienia, zostaje zrzucony w dół przez Gandalfa Szarego, a potem Gandalf zostaje wciągnięty do tej otchłani razem z Balrogiem. Tutaj, jak widzicie, Mroczny Książę był na to tak jakby przygotowany i wiedział, co go czeka. Skąd to wiedział? Jest kilka teorii mówiących o tym, że Mroczny Książę, my tego nie widzimy, ale Mroczny Książę ma dar jasnowidzenia i przewiduje niektóre rzeczy, które się staną. No i co? I możemy jedynie powiedzieć, że okej, spoko. To jest kolejna luka fabularna, tak jakby. I nie jesteśmy w stanie dokładnie powiedzieć, czy tak jest, czy tak nie jest. Twórcy nam nie powiedzieli, chociaż na samym początku, kiedy gra była jeszcze w fazie developingu, Zostało powiedziane, że Mroczny Książę będzie miał kilka, no Mroczny Książę, Sendrath będzie miał kilka dodatkowych mocy, których nie ma sam książę. I właśnie jedną z tych wymienionych mocy, które mogły się pojawić, był właśnie dar jasnowidzenia, czyli wciskaliśmy sobie odpowiedni klawisz i w odpowiednim miejscu, bo prawdopodobnie nie byłoby to dostępne za każdym razem, kiedy naciśniemy dany klawisz, ale w odpowiednim miejscu było po prostu możliwe przywołanie tego, co wkrótce się zdarzy. Coś jak nasze wizje, które mieliśmy w The Sands of Time przy okazji wizyt w źródłach czasu, które to tak jakby niejako ostrzegały księcia przed tym, co może źle zrobić albo co może go czekać. Dlatego też wiedzieliśmy na przykład o tym, że Fara nas zdradzi, w takim dużym cudzysłowie nas zdradzi, ponieważ ona chciała tylko przywrócić to, co książę spieprzył po raz któryś tam, bo książę, jak zauważyliście, ma tendencję do tego, że wszystko pieprzy w serii Piasków Czasu.
I can't see a damn thing.
No bo zauważcie, najpierw otworzył klepsydrę i kiedy myślał, że już klepsydrę zamknął, to się okazało, że tak czy tak jest przeklęty przez piaski czasu i żeby to odczynić, musi nie dopuścić do stworzenia piasków. Ale no niestety, próbując nie dopuścić do zniszczenia piasków czasu, okazało się, że przyczynił się do ich stworzenia, także kółko się zamknęło i teraz próbuje znowu odczynić to, co spieprzył. Także bardzo, ale to bardzo ciekawie i książę nie ma łatwego życia. I zrobiono go takim dość mocnym bohaterem fatalistycznym z jednej strony, no bo zauważcie, zawsze wszystko jest przeciwko niemu i jakoś nie ma łatwego życia, bo to wszystko, co musi przejść, żeby odczynić jedną swoją złą decyzję w życiu, to trochę za dużo jak na jednego człowieka. Wiem, że to jest bohater gry, ale tak jak już kiedyś wspomniałem, gra jest jak serial albo film, opowiada nam pewną historię, ma pewien przenośnik i ma coś nam pokazać, tak jak książki, tak jak właśnie filmy, tak jak seriale.
Careful.
No nie wszystkie filmy, no bo są filmy, które morału nie mają żadnego i ludzie oglądają je tylko po to, żeby je oglądać, żeby się pośmiać, żeby poprawić sobie humor albo coś w tym stylu.
That door. The switch that opens it has to be around here somewhere. If only I could see through this fog.
Książki bardziej, bo zawsze książka ma morał, nawet głupawe książki mają morał, co jest dziwnym stwierdzeniem, ale Ale cóż, no tak już to wszystko jest skonstruowane, nie możemy przeciwstawiać się temu. Możemy jedynie nie zgadzać się z niektórymi poglądami, ale no cóż, trzeba czasami przyjąć rzeczy takie, jakie są i tyle. Co, jak widzicie, dlaczego mówiłem, że to miejsce ma strasznie fajny design? Jak widzicie, wszystko jest spowite mgłą i ta mgła rzeczywiście ma ogromny wpływ na to, jaką mamy widoczność. Mgła i widoczność, no przecież to jest obvious, fajnie. Thank you, Captain Obvious, this is rock. Dosłownie. Nie wiem, co mówię. Ostatnimi czasy trochę mi się pieprzy, ale mniejsza z tym, moi drodzy. Tutaj chodzi o to, że jest to fajnie wykorzystane, o tak to powiem. Bo jak widzicie, są tutaj te kamienie, które prawdopodobnie powodują powstawanie tej mgły. Jak widzieliście, tam w pewnym momencie było takie jakby przejście, w którym to leżały rozbite kamienie i one emanowały od siebie taką otoczkę mgły, jakby opary zbite, te kryształy jakby zbite mają jakąś dodatkową funkcję. Dlatego ta lokacja nazywa się Mystic Caves, czyli jaskinie mistycyzmu, czy coś w tym stylu. Możliwe. Mówię możliwe, ponieważ to są tylko przypuszczenia fanów serii, że w Mystic Caves były pokazywane jakieś objawienia albo coś w tym stylu. Jak zauważyliście, wiele tutaj skał ma różne ryciny, jakieś dziwne obrazy na sobie. Pojawiają się jakieś grzyby, tak jak tu widzicie, grzyby łamane na kryształy, bo dokładnie nie wiadomo, co to jest, bo to nawet w plikach gry nie ma jakiejś tam konkretnej nazwy, ten model nie ma jakiejś tam konkretnej nazwy, po prostu jest nazwany Glowy Thing i dużo nam to naprawdę mówi, bo Glowy Thing, świecące coś, świecący obiekt, no fajnie wiedzieć, ale ja chciałbym wiedzieć, czym jest ten obiekt, czy to jest grzybek, czy to jest jakiś kryształek, czy coś innego. W każdym bądź razie te wszystkie kryształy i tak dalej wywołują taką dodatkową atmosferę tego mistycyzmu i prawdopodobnie te jaskinie miały jakieś głębsze zastosowanie. Co więcej, cesarzowa miała do nich dostęp. To nie jest tak, że one są jakoś oderwane i cesarzowa o nich zupełnie nie wiedziała, ale no, są gdzieś tam schowane i trudno powiedzieć, czy były uczęszczane. Jesteśmy w przeszłości, a już wyglądają na bardzo, ale to bardzo zniszczone. Ale jeżeli to była jakaś sanktuarium albo coś z tych rzeczy, no to ono zostało stworzone przed panowaniem cesarzowej, bo jak wiemy, albo nie mówiłem wam, ale wyspa istnieje jeszcze przed cesarzową. Istnienie wyspy zgodnie z lorem całego Prince of Persia jest takie, że ta wyspa została stworzona przed panowaniem cesarzowej i przed samą cesarzową. I dlatego nazywa się to Wyspa Czasu, nie Wyspa Piasków Czasu, co by wskazywało na to, że wyspa strzeże piasków czasu. Nie. Ta wyspa jest tak jakby przedwieczna i zgodnie z tym lorem ona znajduje się na krańcu świata, otoczona tak jakby, nie wiem, jest na środku morza, otoczona wieczną burzą i wiecznym sztormem. Dlatego też ciężko się tutaj dostać, a osoby, które się już tu dostaną, no muszą być w jakiś sposób nagrodzone. To właśnie tutaj zrodziły się piaski czasu. Też tutaj prawdopodobnie zrodził się Dahaka. Tutaj jest tak jakby kolebka istnienia czasu. O tak to jest właśnie wytłumaczone w całym lorze Prince of Persia. I to jest dość ciekawe, ponieważ o wyspie wiemy niewiele. Wiemy tylko tyle, ile powinniśmy wiedzieć, a reszta to są jakieś domysły. Tak samo właśnie Mystic Caves. Mystic Caves prawdopodobnie były używane przez cesarzową, albo wiedziała ona o nich. Secret Caves były przed cesarzową ukryte, ponieważ zawierały potężny artefakt, który w połączeniu z mocą Kailiny, no byłby po prostu mieszanką wybuchową. I istniała obawa, że Kailina może przejąć władzę nad światem, bo jeden, jest ona przedwieczna, jest jedną z przedwiecznych. Mało jest istot w tej grze, które nazwane są przedwiecznymi, ale Kailina jest właśnie jedną z takich istot. Po drugie, Kailina ma dar jasnowidzenia, widzi to, co się stanie w przyszłości, chociaż nie jest to na tym stylu, że jutro umrzesz. Nie, Kailina może spojrzeć, ten dar jasnowidzenia jest tak jakby możliwością spojrzenia w linię czasu. No przecież jest cesarzową czasu, więc ma dostęp do samej linii czasu i zarazem jest jej jednym ze strażników. Jest ona strażnikiem śmiertelnym, bo Dahaka jest demonem, a demony w rozumowaniu religii starożytnej Persji, czy jakby to tam nazwać, wierzeń starożytnej Persji prędzej, ponieważ gra jest bardzo oparta na tych wierzeniach, tak na przykład właśnie piaski czasu to jest jedno z wierzeń Persów i tamtych okolic, regionów na świecie, że po prostu istniało coś takiego jak właśnie piaski czasu, że czas był przez coś reprezentowany. Jak zauważycie, wiele ludów w tamtych czasach zawsze wierzyło w jakiś symbolizm. Coś zawsze coś symbolizowało. Słońce to był na przykład Ra, Anubis to był ten jackal po angielsku to jest, czy jak to się tam inaczej nazywa. To zawsze bogowie mieli jakąś reprezentację i niektóre rzeczy miały również jakąś reprezentację. A tutaj nagle okazuje się, że piaski czasu też są reprezentacją czegoś. Tak samo Forgotten Sands jest niby też oparta na wierzeniach z tamtych czasów, ale nie do końca.
My other self still works to activate the towers. There's ample time to return to the throne and await the opening of the door.
Jest to takie stworzenie czegoś w wierzeniach, wykorzystanie jakiejś wiedzy i nagle piaski zyskują nowy symbolizm. Przez trzy części piaski mają konkretny symbolizm. Jest to symbolizm poparty historycznie, prawie historycznie, bo nie ma takich stricte dowodów historycznych, ale upływający czas i klepsydra były wówczas znane, więc pytanie, dlaczego nie na przykład woda?
Towers, He has activated them. Am I too late? I have come too far to fail.
Można by było stworzyć klepsydrę, przez którą przepuszczałaby się woda i wtedy widzielibyśmy, ile czasu upłynęło przez to, że woda. Dlaczego zawsze używano w klepsydrach piasek? To jest jakiś symbolizm. Piasek zawsze symbolizował czas i upływ tego czasu. Dlatego też piaski czasu i dlatego też wszystko to, co tutaj właśnie powstało. A że Kaileena włada piaskami czasu, które jeszcze się nie narodziły, bo ona jest tak jakby tym nośnikiem piasków czasu, jest tym głównym ich katalizatorem wręcz, no to już sami sobie odpowiedzcie, dlaczego Kaileena plus maska czasu to jest tak, to jest niebezpieczne połączenie. Plus jeszcze ona ma za sobą armię, która jest stworzona przy pomocy piasków czasu, bo piaski czasu istnieją w czasie, kiedy Kaileena żyje, bo ona, pomimo że one nie istnieją, to ona może wykorzystać ten ich fakt istnienia. Tak to można nazwać. To jest zakręcone, ale w tej grze jest dużo takich właśnie zakręconych rzeczy, które ciężko wytłumaczyć. No ale cóż, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Dzięki wam za oglądanie i dotrwanie do tego momentu. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!